Siema, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja jestem RTA, a w dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać zamki, a w zasadzie ruiny tych zamków w Woli Soleckiej i w Iłży. Intro teraz.
No generalnie zamek został wybudowany w czasach Kazimierza Wielkiego. Zaraz wam pokażę pozostałości w zasadzie ruin tego zamku. No, bo zamku już nie ma. No i stąd wam pokażę po prostu pozostałości zamku. Myślę, że to nie wiadomo, że to nie jest taki standardowy film, ale myślę, że to tak w ramach ciekawostki takiej po prostu historycznej będzie fajne. Ja o tym zamku wam za dużo nie opowiem. Natomiast mogę wam powiedzieć, że został wybudowany właśnie w czasach Kazimierza Wielkiego. Zaraz wam pokażę ruiny i z tego miejsca to tyle. No tak to wygląda. No i nic więcej w zasadzie nie zostało. No tylko to. To zostało. No i to tyle w zasadzie z tego zamku w Solcu. Z tego, co udało mi się znaleźć, bo może jest, nie wiem, gdzieś po drugiej stronie jeszcze są jakieś ruiny, pozostałości, ale generalnie to ja tu jestem tylko przyjazdem i pokazuję wam tylko to. I wydaje też mi się, że tylko to jest po prostu z pozostałości z tego zamku. Wiem, naprzeciwko mnie też. Widzę konie, no. Są konie. Tutaj macie zamek w Solcu. Czy nie w Solcu, w Iłży, sorry. No tyle już wszedłem. Kamera tak nie oddaje pewnie tej wysokości. Ale generalnie to spora wysokość. Tam z oddali jest ten. Jest droga, znaczy z oddali. No jest trochę po prostu niżej. No i tak to wygląda. Taka jest wysokość tutaj. Nie wiem, czy jak zrobię tak, to będziecie widzieć lepiej. Ale generalnie to wysokość jest dosyć duża. Jak się tu wchodzi. No. No i pokażę wam jeszcze zamek w Iłży po prostu. No. Więc tak. No tu macie jakiś znak jest trochę zobaczył.
No i takie widoki stąd ogólnie macie. Tutaj jest ten taki widok właśnie. No i lecimy sobie do góry po prostu. Pewnie mocno kamera trzęsie, ale to z tego powodu, że tutaj jest po prostu bardzo nierówno. No sami widzicie, że tu są kamienie. I jest dosyć nierówno. Taka jest perspektywa na miasto, panorama. No. No turyści już trochę schodzą, bo to już jest, tak jak widzicie, 19. No tu generalnie takie są jakieś zdrowotne rzeczy. No. Idziemy tam do góry. No to i tak to niewiele taniej.
A to są stare mury, a to są odnowione.
Mhm.
Jest to a to są jeszcze stare. Tutaj gdzie jesteś, to najstarsze.
No.
Są tak jakby przedmurza.
Mhm.
To takie kamienie, co u nas są w terenie w Kazimierzu.
Coś w stylu kazimierskiego kamienia? Nikogo tu nie ma. No. No właśnie chcę. No punkt widokowy najpierw. O.
Dobra. Tu macie punkt widokowy o taki. Nawet na górę można wejść. No to całkiem spoko jest.
Takie są widoki z najwyższego szczytu. Z baszty. Przed chwilą byłem tam na dole. Jak widzieliście, teraz jestem na górze. Dużo wyżej. No to było na tyle w sumie z tych widoków. Jak coś będzie ciekawego, to po prostu wam jeszcze nagram. No. Na razie tyle.
2 tygodnie temu mieliście dosyć długi materiał z wyjazdu do Wrocławia i dlatego nie chciałem, żeby ten materiał był długi i też po prostu przy okazji zwiedzałem te zamki. No, więc tak, a jak wam się podobało, to zostawcie lajka, subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem i piszcie komentarze, bo jak będziecie pisać komentarze, to na przykład będziecie pisać jakieś pomysły na filmy, to my będziemy starali się je realizować i będziemy wiedzieli, co tak naprawdę wy chcecie zobaczyć na tym kanale. No, a my się widzimy już w następnych odcinkach. Do zobaczenia za 2 tygodnie.